Halo, dzień dobry. Jest tam kto? Czaty, odezwać się. Oho, jedna osoba się pojawiła. Widzę cię. Znaczy w sensie widzę twój ten ikonkę, że jesteś, ale nie wiem, kim jesteś. Dzień dobry, siema. Siema, moi drodzy. Przez chwilę będzie ciut głośno, bo jestem przy ulicy, ale za chwilkę wejdziemy w taką bardziej alejkę, taką cichszą, więc sobie pogadamy. Siema, dzień dobry. 70 osób, witam serdecznie. Ale żeście śmignęli szybko. Pięknie, pięknie. Bardzo lubię, bardzo lubię. Oby was więcej było. 90 osób, witam serdecznie. Czekajcie, tylko muszę przejść przez pasy. O. I oczywiście nie mogę stracić za bardzo jeszcze widoku. O, dobra. Tak, Wiktorze, dopiero do pracy idę. Mam dzisiaj na 15 do 21, więc 6 godzin nie tylko, ale jednak muszę iść, nie? Dzień dobry, siema. Dobra, idziemy. W ogóle was nie widzę, powiem szczerze, w sensie, bo słońce mi tutaj wali strasznie. I w ogóle was nie widzę, ale zaraz będzie chyba lepiej, mam nadzieję. Siema Krzyśku, co tam? Głupie to? Co głupie? W sensie, Zosiu? Dzień dobry, siema Virtus. Siema, siema. Dobra, teraz będzie trochę lepiej chyba. Tylko ja sobie jeszcze rozjaśnię sobie ekran bardziej. Przewaliłem 38 tysięcy. Na co? O, dobra. Rozjaśniłem sobie ekran, trochę może będzie lepiej dla mnie. I nie mam pieniędzy. A na serwerze, aha! To już nie jesteś pierwsza? O nie, najgorzej. Dobra, niech będzie. O, teraz was widzę w ogóle, przynajmniej. Teraz was widzę. Dzień dobry. Żabka? Tak, żabki minęliśmy już. Właśnie cisnę do roboty. Na 6 godzin tylko, co prawda, ale jednak trzeba iść. Ale na szczęście w ogóle, drodzy, jak już tu jesteście wszyscy, 85 osób. Kochani, w sobotę na kanale będzie gierka Barn Finders. Nie wiem, czy gierkę znacie, ale na kanale społeczności dodałem właśnie teraz komunikat, że do rozdania mam 5 kodów aż do tej gierki. Więc pod sobotnim odcinkiem koniecznie musicie pisać hasło, które jest oczywiście na karcie społeczności na YouTubie. Więc sobie wejdźcie na kartę społeczności na YouTube'a później, na moją kartę społeczności oczywiście. Przeczytajcie sobie, bo gierka nie jest w sumie droga, ale tam prawie 6 dych kosztuje, więc zawsze, a mam 5 do rozdania dla was, 5 sztuk. Więc możecie sobie taką gierkę wygrać ode mnie.
W szpitalu jesteś. O kurde, zdrowia, zdrowia Kuba życzę. Cześć Piotrze. No właśnie mam 5 sztuk dla was do rozdania, bo ja mam szóstą dla siebie, a 5 sztuk mogę wam rozdać, więc w sobotę na kanale będzie właśnie Barn Finders. Siema Żak. Na kanale w sobotę będzie Barn Finders, gierka, którą nagram jeszcze raz od nowa, bo ostatnio zmaściłem trochę. I wtedy możecie sobie spokojnie ją wygrać ode mnie. Będzie losowanie robione. Kiedy będzie GTA? Zobaczę, może w weekend jakoś się uda, wiesz? Może mi się w weekend uda jakoś ogarnąć. Karty kolekcjonerskie, tak, dokładnie. Dokładnie tak, Januszu. Siema Szymonie, siema, siema. Mogę modla? Nie, nie możesz. Póki co nie potrzebuję moderatorów żadnych. Czy nagram The Last of Us? Tylko że The Last of Us jest, mój przyjacielu, na konsolę. Ja konsoli w tym momencie nie mam. I raczej na razie nie kupię konsoli. Siema Michale, cześć, cześć. Skie masz auto? Tak, mam auto. A w tym momencie mam hulajnogę przy sobie. Bo śmigam do pracy hulajnogą przeważnie. Natomiast auto też mam, tak, jak najbardziej. Siema Flos, cześć, cześć. Czy będzie Fortnite? Nie, Fortnite'a nie będzie. Nie planuję, wiesz? Przynajmniej nie w najbliższym czasie. Dzieci spokój, Fortnite tego nie będzie. Nie, Fortnite'a nie będzie. Nie planuję Fortnite'a, wiesz? Jakie autko mam? Mam Fiata Stilo. Fiat Stilo. Ojejku, chłopak się rąbnął. Na hulajnodze się śmignął chłopak. Nagrasz Code Warzone? Nie, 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 raczej nie. Raczej nie. Chociaż może kiedyś zagram sobie w Ważonego, zobaczymy jeszcze. Natomiast do tego muszę mieć ekipę jakoś, bo samemu tak wiecie średnio. Noga i ręka złamana. O ja cię kręcę, stary. Skie nie popatrz się. No co poradzę, Kacper? Co poradzę? Jaki mam zawód? Zawody mam dwa. Z zawodu jestem kucharzem i stolarzem. Natomiast pracuję w handlu póki co jeszcze. Gdzie idziesz? Do pracy. Do pracy idę. Nagrasz Osu? Oczywiście, Januszu, że nie. Osu nie będę nagrywał. Nie mam takiej opcji w ogóle. W jakim mieście? W Zabrzu. Siema Soniu, dzień dobry. W Zabrzu mieszkam cały czas. Raczej przez najbliższe kilka lat się nie wyprowadzę stąd, aczkolwiek no wiecie, może kiedyś coś się zmieni jeszcze. Skie w ogóle widzę, co? Jezu, jak ten czas zapieprza. Tak, Turbo, rozwija się kanał. W tym miesiącu troszeczkę przysiadło, to bo też pogoda była ładniejsza, znieśli ograniczenia. Więc ciut ten, ogoliłbyś się, nie? Zapuszczam dalej. Więc ciut to przysiadło teraz. Ale mam nadzieję, że do końca wakacji machniemy może jakoś 18-19 tysięcy, zobaczymy. Siema Flos, cześć, cześć. Kiedy będzie Q&A? Spoko, jest nagrane Q&A, tylko muszę je wyrenderować. Postaram się w czwartek, piątek ogarnąć właśnie ten Q&A, wyrenderować go i wstawić go może jakoś w weekend albo w tygodniu, zobaczymy.
70-letni wujek? No co poradzę. Nie, on teraz wiecie, teraz jest w ogóle nie uformowana w żaden sposób. 20k do wakacji? Nie, nie damy rady. Nie damy rady. Myślę, Turbo, wiesz co, że tak po wakacjach pewnie machniemy to. Gdzie pracuję? W handlu, wiesz? Pracuję w handlu, w sklepie takim z elektroniką. Siemka, Tomku, cześć, cześć. Czy mam zwierzę? Oczywiście. Gdzie idę do pracy? Do pracy śmigam. Ile kilometrów? Z 2,5 kilometra mniej więcej. Dziękuję za życzenia miłe. Kiedy ty nosisz masce siedzieć, jak jesteś w sklepie na kasie? Tak, oczywiście, muszę w masce być. Oczywiście, że tak. I wam też polecam do sklepu wchodzić w maskach tylko. Powiem wam, że ostatnio na palcach jednej ręki mogę policzyć osoby, które wchodziły w maskach, a powinny wszyscy chodzić, nie? Dlatego to jest słabe raczej. Jak długo zapuszczam brodę? Tą mam około, nie wiem, 2 miesiące mniej więcej. Tak pi razy drzwi 2 miesiące. Czy będzie pokazane, jak pracuję? Nie, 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 nie. Praca, wiesz. Praca to jest praca, tam nie będę go pokazywał, to jest bez sensu. Kiedy Forza Horizon? Nie wiem, powiem ci, przyjacielu, nie mam pojęcia. Kiedy mam urodziny? 8 października. Osa mnie ugryzła. Hehe. Ja na szczęście ostatnie ugryzienie osy miałem chyba z 10 lat temu. Skie, siema, uwielbiam cię oglądać. Dzięki, Kikus? Kikus, tak, siema. Witam cię serdecznie w takim razie. Którą masz rangę w GTA Online? Ja mam poziom 112 chyba? Jakoś tak. Jakoś tak mam mniej więcej. Elo, siema. Będziesz grał w COD Mobile na telefonie? Nie, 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 nie. Na telefonie powiem ci, strasznie słabo mi się gra w takie gierki. Ja tam wiem, że tam jest auto aim bardzo mocny. Natomiast nie będę grał w tego raczej, wiesz? Graliśmy w tego, w World of Tank, ale jakoś mi się nie aż tak mega spodobało. A ten czas zapierdziela. Sorry, czat, że nie widzę wszystkich komentarzy, ale po prostu on strasznie śmiga teraz. 90 osób, witam serdecznie wszystkich. SG, pracujesz zawód. Dzięki, Anną, trzymaj się. Tak, Piotr, dokładnie, 111 level był chyba dzisiaj właśnie, no, jakoś tak. Siema, Skie, siema, siema. Hejka, hejka, jakiego mam kompa? Co smutno, Zosiu? Jakiego mam kompa? Czarnego. Parametry mojego komputera masz pod każdym odcinkiem, wiesz? Tam są wszystkie parametry mojego komputera. Czy ten dom z cegieł? Bo go widziałem. Dom z cegieł? Tak, tam z tyłu był dom z cegieł, no. Bo czat. No, nie, ten czat zapierdziela, powiem ci teraz strasznie. A nie mogę włączyć spowolnionego czatu na telefonie. Nie mam takiej możliwości za bardzo, wiesz?
Ja mam 9 lat. Ewentualnie zobaczę jedną rzecz, bo wydaje mi się, że gdybym dał któremuś z was takie prawa administratorskie, to wy możecie włączyć. No Max, nic nie poradzimy, nie? Nic nie poradzimy niestety. Wydaje mi się, że mogę dać moderatorom prawa administratora i wy możecie chyba włączyć czat zwolniony, ale muszę zobaczyć. Dominiku, do pracy mam jakieś 2 km, więc mi się po prostu nie opłaca. Wiesz? Mi się po prostu nie opłaca jechać samochodem. Dlatego przeważnie sobie idę na pieszo albo ewentualnie hulajnogę mam właśnie co ten pod ręką. Dzień dobry, Berbecie, siema. Siema, siema. Tak mówię, niestety nie mogę włączyć czatu spowolnionego na telefonie. Nie wiem, jak to się robi. Gdzie idziesz? Do pracy oczywiście. Do pracy idę. Idę popracować troszeczkę, zarobić jakąś kasę. Bo jednak wiecie, wydatki są duże. Pieniądze trzeba zdobywać. Pokaż hulajnogę. O, tutaj mam. To jest Xiaomi M365. M365. Czy nagram farminga? Nie. Gdzie mieszkam? W Zabrzu. Oli, ja mieszkałem w Toruniu. Oli, ja mieszkałem w Toruniu przez 25 lat prawie, wiesz? Przez 18 lat, sorry. 18 lat mieszkałem w Toruniu. Teraz na Śląsku mieszkam, w Zabrzu. Tam była jakaś informacja, nagrasz Siren Head. Wiesz co, nawet nie kojarzę gry, Kacper, więc nawet chyba nie planuję. 110 osób, witam serdecznie wszystkich. To mnie zaskoczyliście. Kiedy serwer Minecrafta? Wiesz co, myślałem, Kakus? Kakus chyba. Myślałem nad serwerem Minecraftowym. To ja się w Zabrzu zatrzymam. <laughs> A to dzisiaj będziesz? Czy kiedy? Warface nie, nie planuję. Mieszkałeś w Gliwicach? Tak, Kasper, mieszkałem w Gliwicach przez 4 lata. Czy 5? Nie, 4 chyba. Dead Island Riptide z Pawłem? Nie, ponieważ ta gra się przestała wam się podobać oglądać, wiesz? Przestała się oglądać, więc raczej nie będziemy kontynuować tej gierki więcej. Siemka, pozdrowisz? Siema Anno. Dzień dobry. Kiedy coś z Pawłem? No przecież codziennie z Pawłem jest. Jutro i prawdopodobnie w piątek. O, spoko. W Zabrzu mieszkam, tak. Kakus, co do serwera minecraftowego na moda. Czekajcie, bo jest głośno. Jest kurde mega głośno niestety. Ale zaraz będzie ciszej, zaraz wejdziemy w uliczkę boczną. Będzie ciszej. Siema Kupson, mieszkasz w Zabrzu też? Spoko. Bardzo mnie to cieszy.
Zium. <laughs> No niestety. Czy możesz mnie podwieźć do pracy? Nie, dziękuję. Przejdę się dla zdrowia, wiesz? Gdzie ty? Właśnie śmigam do pracy, do roboty idę, wiesz? Z domu. Do roboty idę. Nie opłaca mi się jeździć samochodem, bo po prostu jest zbyt blisko, nie? Dlatego mam hulajnogę i myślę, że to mi... No, dzisiaj właśnie ruch jest straszny, powiem ci szczerze. Nie wiem, czemu Berbert tak się dzieje. Ale przeważnie tu jest spokojna ulica, a dzisiaj jest taka w ogóle mega głośno jakoś tak. Ale spoko. Właśnie wchodzimy w taką bardziej takie osiedle domków jednorodzinnych, więc będzie znacznie ciszej, mam nadzieję. Będzie można chwilkę sobie pogadać. To ja lekko zwolnię nawet, bo w sumie do roboty mam jeszcze dużo czasu, więc mogę spokojnie zwolnić, tak mi się wydaje. Dobra. Kiedy serwer Minecraft na modach? Dla widzów nie planuję na razie, Kakus, powiem Ci szczerze. Aczkolwiek nie mówię, że nie będzie. Zobaczymy, jak się tam po prostu to wszystko ułoży. Pograłbym sobie na jakimś serwerze na modach. Tylko że musiałbym jakoś ogarnąć kogoś, kto mi to ogarnie, w sensie kto poustawia to wszystko, żeby to działało, wiesz? Bo ja niestety w modach tak mocno nie siedzę i na tym się po prostu nie znam. Dobra. Popatrz wszystkie. Z czym nagrywasz ten live? Telefonem. Ten live nagrywam telefonem Xiaomi Mi 9. Mi 9. Podasz adres? Nie, nie podam. Potężna broda. Siema, siema Hubercie. Oj. Hulajnoga mi się przewróciła. Nie znam Siren Heada. Właśnie, moi drodzy, zapraszam was na Discorda oczywiście. Za chwilkę moderator wyśle linka do Discorda, gdybyście chcieli wbić tam sobie z nami pogadać. Ja tam staram się często też z wami gadać, są różne boty. To zapraszam was serdecznie. Januszu albo Zosiu, pospamujcie to troszeczkę kodami, znaczy linkami do tego, do Discorda, jakbyście mogli. Dom sąsiadów? Tutaj? No widzisz. No to wiesz, gdzie jestem. Oho, właśnie Paweł mi spamuje wiadomościami. Ciekawe, czy wy to widzicie te wiadomości, czy nie, ale chyba nie. Skie mam 60 km, co to było? Mam 60 km, kiedy wracasz, po prostu przywitać. <laughs> Wracam o 21:30, wiesz, będę kończył pracę. Wracam, cicho pies. Wracam o 21:30 do domu, także możecie mnie spotkać po drodze. O, dziękuję Hubercie za linki do Discorda. Właśnie Hubert Car wysyła linki do Discorda, gdybyście chcieli wbić na niego, nie krępujcie się, wpadajcie. Zapoznajcie się z regulaminem i spokojnie możemy sobie tam pogadać.
Zgubiłeś się w Zabrzu? Wiesz co, ja w Zabrzu za bardzo nie jeździłem na Berbercie. Ja przeważnie tam mieszkam w Zabrzu w sensie, ale z reguły to jest tak, że ja po prostu mam taką trasę swoją i tamtędy sobie jeżdżę, nie? O, Happy Killer, witam sporniczka! Dzień dobry, Happy. Siema, siema. Dziękuję za wsparcie kanału oczywiście. Dziękuję bardzo. Witam pana wspierającego. Szanuję za decyzję, dziękuję za wsparcie kanału. Tak sobie myślę teraz w sumie, że może ten jeden kodzik z tego, jeden kodzik z Barn Findera może bym wylosował z tych, spośród wspierających moich. To jest w sumie jakiś pomysł, nie? Jednak na YouTubie są ci wspierający, więc może jakąś gierkę bym wam dał. O, spoko, to chyba to jest dobra opcja. Myślę, że jeden kodzik przeznaczę dla wspierających, wylosuję sobie spośród was jedną osobę, która dostanie kodzik ode mnie. Jak nie będzie chciała, to dam kolejnej osobie. Zobaczymy. Siema Moonlight, cześć, cześć. Jaki jest najwyższy wspierający? Za 25 zł. Oj, Kubo, dzień dobry, witam serdecznie kolejnego wspierającego. Jak się na gry rzucili, zobaczcie. Jak się na gry rzucili. Chcą grę, wszyscy widzę. Dobry pomysł? Właśnie Max, mi wydaje mi się, że to jest dobry pomysł. A daj im nawet dwa kody, niech mają. <laughs> Pomyślę, pomyślę. Najwyżej zrobimy tak, że po prostu najwyżej zrobimy tak, że 3 albo 4 kody rozdam na odcinku. Wylosuję spośród widzów, a dodatkowy kodzik pójdzie do wspierających, albo dwa kodziki do wspierających. Pomyślę, pomyślę jeszcze. Bo jednak zawsze warto tych wspierających w jakiś sposób wynagrodzić. Może niewielki, co prawda, ale słuchajcie, najtańszy wspierający kosztuje 5 zł, a gra kosztuje 50 zł, także opłaca się, nie? Będzie live, gdy będziesz szedł z pracy. Wiesz co, Piotr, nie wiem, czy się wyrobię czasowo, ponieważ o 21 kończę pracę, a pół godziny później muszę być w domu, żeby nagrywać odcinki z Pawłem i Yoshi i Berbertem, więc nie wiem, czy się wyrobię, ale postaram się. Oczywiście jak coś nie będzie padało, nie? Bo nie może padać. Bo jak będzie padało, to taka lekka, lekka lipa będzie. Także zobaczymy. Co u mnie? A spoko nawet. A jakie gry? Barn Finders. Taka nowa gierka, wiesz co? Ona wychodziła, Kacper, chyba przedwczoraj. Barn Finders. Na karcie społeczności mojej na YouTubie masz nazwę tej gierki. Wejdź sobie i zobacz. O, widzisz, Kuba akurat. To dziękuję za wsparcie kanału. Bardzo dziękuję. Ile jeszcze będę szedł? Jakieś małe 5 minut maksymalnie. Ale tu jest gorąco, ja cię kręcę, jak parno jest. Mam dżinsy założone długie, bo nie mogę w krótkich chodzić.
Max, pomyślę, pomyślę, zobaczę. Tylko wiesz, no ogólnie na Twitchu mam tylko 3 osoby, nie? Więc byłoby na pewno dużo ciężej, ale zobaczę, pomyślę. Czy wrócę do Brawl Stars? Kacper, wiesz co, może być ciężko. Prywatnie pewnie sobie pogram, znając życie, ale raczej nie będę grał na odcinkach albo na live'ach. Przynajmniej nie planuję na razie. Zobaczymy jeszcze. Czekajcie, bo tam coś było pytane. Maćku, pomysł na nazwę Skie z książek, wiesz? Taka nazwa smoka ogólnie. Czemu nie możesz w krótkich? No bo pracuję w handlu, nie mogę. Takie zasady BHP, wiesz, że mamy pracować w długich spodniach. Najlepiej takich jeszcze antyprzecięciowych, niestety. Jak możesz nagrywać na live, GTA na live na YouTubie? Dominiku, raczej nie chciałbym, wiesz? Na YouTubie zostawiam właśnie live'y z ręki, te, które teraz robię dla was. Ewentualnie jakieś tam powiedzmy pogadanki takie prywatne zupełnie, ale gry są na Twitchu wszystkie raczej będę robił teraz. Chciałbym robić na YouTubie, ale jakość jest słaba, wiesz, powiem ci szczerze. Do tego jak robię odcinki plus do tego dodatkowo jeszcze live'y na YouTubie. Nie, już nie pracuję w Leroy, już nie pracuję w Leroy, pracowałem kiedyś. Jak robię live'y na YouTubie i odcinki, to później YouTube głupieje i nie wysyła w ogóle powiadomień. To jest słabe ogólnie bardzo. Ty masz 2 km do roboty, a ja 90 km. Ale tak codziennie? Ja cię kręcę. To współczuję, stary. Współczuję bardzo. Ulubiona postać z GTA? Chyba Franklin jednak. Chyba Franklin. Trevor raczej nie. On był takim świrem strasznym, więc chyba jednak Franklin. On był całkiem spoko. Dobra, niech przyjadą sobie wszyscy i idziemy dalej. Żeby mnie nie rozjechali przypadkiem jeszcze, nie? Musiałem hulajnogę podnieść. Ciężko cholerstwo jest. Jaki huragan? W sensie wiatr wieje mocno? A no widzisz. To przykro mi. Dobra, czaciki, ja muszę kończyć, bo dochodzę do pracy już. Więc powoli kończę. Postaram się, Trevor Świr, tak. Postaram się, kochani, zrobić wam live'a jeszcze jednego dzisiaj wieczorem o 21 za 6 godzin. Ale nie gwarantuję. Ale nie gwarantuję, czy mi się uda po prostu, wiecie? Jak będzie pogoda ładna i będę miał czas, to postaram się zrobić takiego jeszcze półgodzinnego live'a. Ale nie gwarantuję, że mi się uda. Także czaciki. Tak by mnie coś potopiło, ja zdaję sobie sprawę, Hubert. Dziękuję za uwagę, mam nadzieję, że wpadniecie do mnie później jeszcze wieczorkiem i na odcinki oczywiście. Zapraszam Was w sobotę na odcinek z Barn Finders. Mam dla Was do rozdania kody. Dzięki za uwagę, trzymajcie się na razie i cześć.